Kim ty kurwa jesteś? I pytam teraz bardzo poważnie, bo patrząc z biologicznej perspektywy, nie jesteś nawet swoim ciałem. Jesteś tylko mózgiem. Ten potężny kosmita w twojej głowie to ty. Jesteś dziwną galaretką zamkniętą w czaszce, która jest podłączona do ciała dziwnymi kablami i wydaje temu ciału rozkazy. Na przykład rusz się, dziwko. Chcę jeść, kurwo. Ten śmierdzący wyrób tytoniowy sprawia, że czuję się dobrze. Spal to, kurwo. A ciało niczym marionetka posłusznie robi to, co każe mu ten kosmita. Chyba że ten chciwy, mały gnojek sam się hamuje. Ale nie tak prędko, bo patrząc z jeszcze szerszej perspektywy, nie jesteś nawet tylko mózgiem. Jesteś kawałkami swojego mózgu, neuronami. Bo jeśli ktoś zrobiłby ci lobotomię, straciłbyś część swojej tożsamości, jeżeli nie całą. Ten mało inwazyjny i super przyjemny i bezpieczny zabieg polega na przecięciu połączeń kory przedczołowej z innymi obszarami mózgu przy użyciu szpikulca. Tak po prostu. A kora przedczołowa odpowiada za podejmowanie świadomych decyzji, kontrolę emocji, planowanie, przewidywanie konsekwencji swoich działań, skupianie uwagi, filtrowanie informacji, dostosowanie się do norm społecznych i kto wie co jeszcze. No więc zastanawiam się, kto kurwa pomyślał, że przecięcie połączeń między korą przedczołową a resztą mózgu będzie dobrym pomysłem? Jak kurwa wynaleźli lobotomię? Czemu ktoś wpadł na pomysł, że grzebanie w mózgu szpikulcem będzie spoko? Weźmy dwóch hipotetycznych kurwa wynalazców, doktorów, szaleńców, pionierów grzebania w mózgu. Ju, ziomek, mamy pacjenta z super zaawansowaną schizofrenią. Co możemy z nim kurwa zrobić? No nie wiem, wbijmy mu w głowę szpikulec do lodu. Ochujałeś? To niebezpieczne. Nie no, wręcz przeciwnie, myśl logicznie. To mózg generuje wszystkie problemy tego gościa, więc wbijmy szpikulec w ten jebany mózg. Zobaczymy, co się stanie. O kurwa, <laughs> to ma sens. Gdzie chcesz mu wbić ten szpikulec? <laughs> W korę przedczołową. W obszar odpowiedzialny za kontrolę i zachowanie emocji? Nieźle. Co może pójść nie tak? No więc kurwa, wiele rzeczy może pójść nie tak. Bo jeśli wbijesz sobie ostry szpikulec w rękę, wiele rzeczy może pójść nie tak. Krwawienie i tak dalej, przecięcie nerwów, paraliż palców. Jeśli wsadzisz sobie ostry szpikulec w dupę, kurwa, może być jeszcze gorzej. Bracie, nie rób tego. Ale ręka i dupa są stosunkowo proste w obudowie. A mózg? Kurwa, to zaawansowana maszyna do przetwarzania informacji bardziej skomplikowana niż jakikolwiek komputer stworzony przez człowieka do tej pory. Więc kto tam wsadza szpikulec? Co mogło pójść nie tak? Pacjenci po lobotomii stawali się zupełnie innymi osobami, z nadmiernie pobudzonych ludzi cierpiących na omamy, ataki histerii i lęki, w ekstremalnie apatyczne zombie bez emocji, bez życia. No i pierwsze pytanie. Co jest kurwa z ludźmi? Dlaczego to robili? Drugie pytanie. Dlaczego pacjenci, którym zdewastowano korę przedczołową, tracili większość swojej osobowości?
Ponieważ osobowość, ty, to nie cały mózg jako jednostka, a raczej suma poszczególnych informacji, tego co masz w mózgu. I te wszystkie dane muszą być ze sobą jakoś powiązane w jakiś magiczny sposób, na przykład połączeniami między neuronami. Więc ty nie jesteś jedną, całą, nienaruszoną mieszanką danych, tylko jesteś mieszanką, która nieustannie się zmienia. Codziennie kodujesz nowe informacje, tworzysz nowe połączenia między neuronami, albo ubywa ci połączeń między neuronami, bo zapominasz o tym, co jest ci zbędne. Gdybym chciał usunąć część danych z twojego mózgu, czy zmieniłoby to ciebie? Oczywiście. A co gdybym usunął ci twoje wszystkie traumy? Może byłbyś dzięki temu lepszy, a może gorszy, bo traumy motywują cię do poszukiwania lepszego życia. Przynajmniej niektóre z nich. Bo inne traumy są tylko toksycznym gównem w psychice. Ale co gdybym pousuwał część ciebie? Kim byś wtedy był? Kim teraz jesteś? Jakie części ciebie już umarły, a jakie będą wciąż żyły? Zastanów się, kurwa, nad tym. Powiedzmy, że jako dziecko miałem pewnego rodzaju traumę z igłami. Drobna, nieznacząca trauma. Słuchaj, dzieciaku, masz zaawansowane zapalenie zatok. Musimy ci wsadzić, kurwa, igłę w nos i przypierdolić w tę igłę młotkiem, żeby otworzyć zatokę. Nic strasznego, powiedział doktor. Igłę? <laughs> W nos? <laughs> Pan żartuje, zapytałem. To tak zwana punkcja zatok, mały skurwysynu. Wierz mi, jestem przerażony tak samo jak ty. Robię to pierwszy raz. Co? Nieważne, to tylko mała igła, powiedział, po czym wyciągnął skurwysyna o długości dziewięć centymetrów. dziewięć centymetrów. Co za rozmiar. Zacząłem płakać. Mama złapała mnie za rękę. Lekarz, niczym wprawny pedofil, wsunął mi igłę do nosa. Pamiętam uczucie zimnego metalu, który przesuwa się wewnątrz coraz wyżej. Do tej pory mam ciarki, kiedy o tym myślę, serio. Panie doktorze, proszę pamiętać, że to punkcja zatok, a nie lobotomia, upomniała go pielęgniarka. Ta, wiem. Myślisz, że skoro jestem najebany, to nie umiem wykonywać swojej pracy? Oczywiście żartuję. Prawdziwa rozmowa z lekarzem tak nie wyglądała. Opisuję całą tę sytuację w sarkastyczny sposób, żeby nadać temu dramatowi odrobinę mniej dramatycznego charakteru. Okej, przygotuj się. Trzy, dwa, jeden. Jeb! Prosto w zatokę, kurwa, jestem w tym dobry. Krzyczałem, płakałem i wyłem z bólu tak głośno, że podobno pielęgniarki wyszły na korytarz, aby sprawdzić, kto kurwa odprawia egzorcyzmy o tej porze. Kiedy się uspokoiłem, zapytałem. To wszystko? <laughs> Czy to już koniec? Oj nie, bratku, to było tylko znieczulenie. Co? Teraz znieczulenie w drugą dziurkę. Ta, trochę tu posiedzisz, bratku. Kurwa, ty chuju jeden ty. Powiedziałem. W sumie to możliwe, że naprawdę tam przeklinałem, ale raczej nie obrażałbym doktora, który wsuwa mi igły w nos, bo to byłoby głupie. Nie przeklinaj, synku, pan doktor tylko wykonuje swoją pracę, upomniała mnie mama. Kurwa, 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 ty kutasie, ty chuju, ty chuju złamany preslu jebany. Mówiłem. Okej, dobra, zamknij mordę mały. Raz, dwa, trzy, cztery, jeb, kurwa! Ale jestem zajebisty. Znowu idealnie trafiłem. Powinni robić w tym jakąś medyczną olimpiadę, przechwalał się doktor.
A gdy ja już przestałem kurwa wyć, płakać i zwijać się z bólu, lekarz zapytał: no i co, działa znieczulenie? Czujesz swój nos? Tak, kurwa, czuję, czuję! Dziwne. Może druga dawka? Chcesz, gnojku? Nie, nie czuję nosa, przysięgam, nie czuję nic. Zajebiście. To przechodzimy do procedury właściwej, powiedział lekarz, po czym wyciągnął igłę tej samej długości, ale kurwa dużo grubszą. Grubość ma znaczenie, uwierzcie mi, w każdym aspekcie. Mówiąc precyzyjniej, to nie była nawet igła, tylko kaniula. Wygoogluj sobie kaniula do punkcji zatok, a zobaczysz kurwa o czym mówię. Co to kurwa jest? Zapytałem. To, mój drogi chłopczyku, jest cud techniki nowoczesnej medycyny. Kaniula. Chujula, ja nie chcę tego w nosie. Nie masz wyjścia, synek. Wsunął mi to w nos. Jak dziadek chuja do dupy. Wymierzył. Jeb! Aj, nie trafiłem, powiedział doktor. I tak akurat było na serio. Nie szkodzi, doktorze. Z chęcią zobaczę, jak torturuje pan tego małego chłopca raz jeszcze, powiedziała pielęgniarka. Jo, to mój syn, wyceluj dobrze, chuju wąsaty, powiedziała moja mama. Jo, kurwa, dobra, staram się, nie? Bęk! Udało mi się. A potem powtórka z drugą dziurką. Ta, to było trochę traumatyczne. Wydaje mi się, że znieczulenie nie działało w pełni, bo nadal czułem stanowczo zbyt dużo. W każdym razie trochę boję się igieł od tamtej pory. Ale gdybym usunął sobie to wspomnienie, gdyby ludzkość wynalazła mikrolobotomię oraz metodę obrazowania mózgu, która znajduje niewygodne wspomnienia, dzięki czemu można je sobie po prostu wypalić laserem, gdybym pozbył się tego wspomnienia, czy nadal byłbym sobą? I co gdybym pozbył się jednocześnie wszystkich wspomnień związanych z tym jednym wspomnieniem? Jak wiele mnie zostałoby wymazane? Idąc o krok dalej, co gdyby przypadkowo usunięto mi większość wspomnień i moich cech? Załóżmy, że zabieg usuwania wspomnień wykonuje nieudolny pijany chirurg. Wsuwa mi sondę w mózg, szuka neuronów, które należy usunąć. Ta, zgaduję, że to tutaj. Wypalam ten szajs. Klik, mówi na sali operacyjnej do swojej asystentki. Panie doktorze, to nie to. Właśnie usunął mu pan wspomnienie wspaniałych wakacji. Jedno z najlepszych w jego życiu. No dobra, kurwa, każdy ma prawo do błędów, nie? Dobra, może pojedzie na drugie wakacje. Dobra, chuj, jadę dalej. Dobra, może, może to tu. Klik. Doktorze, to również nie to. Teraz usunął mu pan bardzo wysoce rozwinięty obszar samokontroli, na który pracował latami. No dobra, kurwa. Nie dramatyzuj, odbuduję z tego, jak będzie chciał. No dobra, kurwa. Wypalę ten fragment. Może, może tym razem trafię w cel. Ale doktorze, to właśnie była jego największa życiowa motywacja. Poczucie, że musi coś udowodnić innym, aby nie być od nich gorszym. Kurwa, wrzuć na luz. Zrobiłem mu przysługę. Teraz jest wolny od tej toksycznej cechy. Nic już nie będzie musiał robić, by zachować wysoką samoocenę. <laughs> Zobacz, jeszcze mi podziękuję za to. Na pewno masz w tym doświadczenie, doktorze? Ta, no, w sumie to nie. Nakłamałem C V. Tak myślałam. Dawaj maszynę, ja to zrobię. Nie, ja chcę to zrobić. To jest fajne, nie oddam ci tego.
No i się kurwa kłócą i wyrywają sobie kontroler z rąk, a sonda laserowa o grubości cieńszej niż mój penis sieje spustoszenie w moim mózgu. Przypadkowe kliknięcia sprawiają, że laser wypala różne części mojej osoby, różne moje cechy, różne moje pragnienia, różne moje wspomnienia, które wiążą się z innymi cechami i innymi wspomnieniami, bo wszystko się łączy. Zdolność obsługi sztućców. Klik. No i teraz nie wiem, jak się je. Kurwa, robię to rękami. Cała historia filozofii, książka, znika z mojej pamięci, więc przestaję rozumieć, dlaczego w ogóle lubię filozofię. Co jak w ogóle myślałem? Filozofia? Co to za gówno? Nie wiem. Wspomnienie z, naj, z najwcześniejszych lat dzieciństwa, gdy huśtałem się na huśtawce, która potem sprawiło, że polubiłem ten rytmiczny ruch, niczym autystyczne dziecko, więc spędziłem tak mnóstwo czasu huśtając się i myśląc, albo marząc. I wszystkie te marzenia? Klik. Wymazane. O czym ja marzę? Jaki mam cel? Nie wiem. Życie jest bez sensu? Co ja w nim będę robił? Więc zastanów się, byku, jak bardzo, jak w chuj bardzo na to, kim jesteś, składają się twoje wspomnienia i to, co masz zakodowane w mózgu. Na przykład twoje marzenia, jak bardzo sprawiają, że dążysz w kierunku tych marzeń, bo jak, bo na przykład bardzo chcesz je osiągnąć. Albo zakopałeś się gdzieś, kurwa, jak kot, który nasrał, a potem zakopał swoje gówno pod dywanem, tylko że to gówno nadal tam gdzieś jest. Tak twoje marzenia gdzieś tam są w twoim mózgu i jakoś kierują twoim życiem. Przekazują ci jakoś, kształtują twoje wartości. W jakim stopniu na twój mózg, czyli na ciebie, wpływa to, co, co codziennie sobie tam zapisujesz, niczym dane w komputerze. Czy wkładasz tam jebane gówno, czy oglądasz TikToka i widzisz ludzi lepszych od siebie i myślisz, no kurwa, ludzie są lepsi ode mnie, nic z tym nie zrobię, jestem gorszy, moje życie jest do bani. Albo chociażby kodujesz sobie takie przekonanie, że życie powinno być non-stop ekscytujące, że kurwa, jeżeli nie masz ekscytującego, zajebistego życia, to jesteś chujem. A później ciężko ci wstać rano do pracy, bo twoja praca nie jest zajebista i ekscytująca. Masz kurwa toksyczne przekonania we łbie, bo sobie sam je zakodowałeś. Albo może gdzieś tam z tyłu głowy siedzi ci jakiś kurwa kompleks, o którym codziennie sobie przypominasz. Albo jakieś kurwa, nie wiem, toksyczne przekonania, nienawiść do ludzi, cokolwiek, co masz w tym łbie i ci zatruwa życie i całego siebie. Całego ciebie, sorry. Więc zastanów się teraz, jak bardzo to, co masz we łbie, jest tobą. I ile z tego chciałbyś, żeby było tobą i się rozwijało, a ile z tego chciałbyś usunąć. I teraz najważniejsze pytanie. Ile faktycznie robisz, by mieć we łbie to, co jest najlepsze, a pozbywać się tego, co jest gówniane? I z tym pytaniem cię, ziomeczku, zostawię. Elo. Kim?